No siemano, widział ktoś kiedyś szerszenia z bliska? Wyobraźcie sobie, że ja teraz okno chciałam otworzyć. To jest życie, do którego jednak będę musiała się przyzwyczaić. Bleh. Mam jeszcze jeden dylemat, bo my mamy bardzo dużą, sporą działkę i będzie tutaj ogród i tak dalej, ale zanim do tego dojdzie, zanim będzie ten ogród zrobiony, no to będzie po prostu trawa i ta trawa jest. Jak my kupiliśmy dom, to ta trawa była taka. Ta trawa teraz jest prawie tak wysoka jak ja. I nie chcę wiedzieć, co w tej, co w tej trawie już żyje. No i yy, trzeba ją skosić. I powiedziałam do Alka, że ja uważam, że trzeba ją skosić i teraz. No bo wiecie, no jakby też tu przyjeżdżamy, pieski przyjeżdżają z nami i w ogóle. I teraz tak. Brać firmę ogrodniczą, która to skosi, czy kupić kosiarkę i poprosić starego, żeby to zrobił. Czy faceci to lubią, czy on mnie znienawidzi? I kosztowo jak to wygląda? Bo ja kiedyś miałam pana ogrodnika i powiem wam, że miliony monet. I zaraz może jakieś geniuszki wpadną na pomysł, aby napisać mi, że kupiliście chatę, a na ogrodnika was nie stać. To nie o to chodzi. To nie o to chodzi, żeby rozwalać pieniądze na lewo i prawo. Ja do pieniądza mam szacunek, bo ciężko pracowałam na pieniądze. Tylko chodzi o to, czy wiecie, bardziej o przyjemność, czy faceci to będą lubić, bo Alek taki niby zajarany, że on z tą kosiarką będzie, ale czy to jest takie gadanie, czy on mnie znienawidzi i będziemy się, wiecie, użerać mm, przez kosiarkę. Czy z doświadczenia waszego ci, co mają dom, lepiej mieć to z głowy, pan ogrodnik zapłacić i przeboleć, czy, czy po prostu staremu niech skoczy testosteron i śmiga na tej kosiarce? A jak kosiarka, to jaka?